Siemano, jak co tydzień witam Was w kolejnym odcinku. W tym odcinku dowiesz się, jak pokonać rywali na niskich stawkach. Wiem, że to jest Wasze marzenie, żeby przejść z niższych na wyższe stawki. W tym odcinku są najważniejsze etapy, które musisz przejść, żeby stać się lepszym graczem. Jeszcze zanim powiem Ci najważniejsze rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę, chciałbym Cię poprosić o lajka, suba, bo to pozwala mi rozwijać ten kanał i tworzyć naszą społeczność pokerową, zajebistą społeczność. Słuchajcie, wiem, że dla niektórych może się to wydawać proste, aczkolwiek nie dla każdego <laughs> jest, ponieważ jestem na przykład na grupach, gdzie ludzie chwalą się swoimi wynikami, ale też zgłaszają na przykład jakieś nieprawidłowości. Ostatnio na tej grupie był post, gdzie gość dziwił się, dlaczego przegrał, mając naprawdę dobry układ. Tylko tutaj zawiodła jedna rzecz. Przed wejściem do turnieju nie sprawdził, jaki będzie grał tryb gry. I okazało się, że to nie jest No Limit Texas Hold'em, tylko jakieś inne wymysły. Także radą dla Was, bardzo Was o to proszę, zawsze bądźcie świadomi tego, co gracie. Zapytajcie się dealera, zapytajcie się obsługi turnieju, żeby nie popełnić tak kardynalnego błędu i na przykład siadasz sobie do turnieju i nagle dostajesz cztery karty. Kiedy nigdy nie grałeś Omahy, chciałeś sobie zagrać Hold'ema? Nie zwrócą ci wpisowego. Także mam nadzieję, że już wiesz, co grasz. Teraz jeszcze musisz się dowiedzieć, z kim grasz. Ważne, żebyś pierwsze minuty przy stole poświęcił na rozpoznanie tego stołu. Jeśli tutaj siedzi dziadek w okularach i nie odzywa się słowem, a tutaj siedzi gwiazda telewizji, możesz już po samej aparycji stwierdzić pierwsze rzeczy na temat ich gry. Potem będziesz z nimi w rozdaniu, możesz je albo potwierdzić, albo robić sobie takie małe notatki na temat każdego z graczy. Oczywiście w głowie, bo głupio by to wyglądało, jakbyś siedział przy tym stole jak policjant i wszystko notował.
Dobry wieczór, prawo jazdy i dowód rejestracyjny.
Także ważne jest to, żeby ocenić każdego z graczy. Pamiętajcie, że są takie typy osobowości, powiedzmy, pokerzysty. Są takie typy jak maniak, są takie typy jak bardzo tight player. Oczywiście specjalnie podałem dwa kompletnie różne typy, ponieważ tight player będzie wchodził tylko, czasami to nawet tylko z jokerami. Oczywiście żartuję. Będzie czekał na dobrą rękę i nie zawsze też będzie potrafił ją wykorzystać. Z kolei maniak nie będzie się przejmował waszymi zakładami, zazwyczaj po prostu je będzie kolował, nie będzie ich też przebijał, chyba że będzie wsuwał all-ina z jakimiś niekoniecznie dobrymi kartami. Także musicie na samym początku sprawdzić na stole, z kim gracie, w co gracie i wtedy możecie przejść do gry. Najbardziej efektywna gra na niskich stawkach, styl gry, to jest tight aggressive. Chodzi o to, żeby nie wyrzucać pieniędzy w błoto ze słabymi rękami.
Macie grać ręce, które pozwolą wam wygrać duże pule i które pozwolą wam robić dobre decyzje podczas gry. Dlatego czekamy na dobrą rękę, ale jeśli już ją gramy, gramy ją agresywnie, ponieważ agresja na niskich stawkach to jest to, co wygrywa większość pul. Najczęściej tej ręki nawet nie będziesz musiał pokazać, chyba że ktoś złapie top parę, bo bardzo często gracze na niskich stawkach przeceniają top parę. Top para, czyli najwyższa para, jaka leży na przykład na flopie. Oni potrafią zagrać na przykład all-ina, mając top parę. Okej, zazwyczaj, czasami może bardziej, jesteś dobry, ale co jeśli przeciwnik ma damy, a top para to walet? No właśnie. Także graj dobre ręce i może właśnie ktoś popełni taki kardynalny błąd, gdy ty będziesz miał bardzo dobrą rękę. Podczas gry pamiętaj o dostosowywaniu zakładu do ilości graczy w puli. Jeśli jest mały blind, duży blind, call, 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 nie możesz przebić tylko do dwóch big blindów. Jeśli masz dobrą rękę, postaraj się, żeby tych graczy w rozdaniu naprawdę nie było ośmiu, bo chcesz dużo zarobić, ponieważ nawet asy mogą zostać w ten sposób połamane. Postaraj się, żeby w tym rozdaniu były karty, nad którymi masz tylko znaczącą przewagę. Ponieważ wyobraź sobie, masz asy, okej, super, wszyscy weszli w rozdanie, ale spada monoflop. Monoflop, co to znaczy? Że wszystkie karty są w jednym kolorze. Wyobraź sobie, że wszystkie karty są w jednym kolorze, w innym niż jest ten twój as, czyli nie blokujesz tego koloru, a w rozdaniu jest siedmiu, sześciu graczy, wtedy straciłeś potencjał tych asów. Naprawdę bardzo rzadko obroni się ta ręka, mimo że przed flopem jest to najlepsza ręka. No i tak, nie możemy z tym dyskutować. Jest to najlepsza ręka, ale przede wszystkim musi być jeszcze dobrze rozegrana przez ciebie. Podsumowując, grajcie dobre ręce i grajcie je agresywnie. Ten odcinek jest skierowany głównie do zawodników, którzy wybierają się na gry czasowe, z angielskiego Cash Games. Dlatego to, co mówię, oczywiście ma jakieś przełożenie do turniejów. Na pewno chociażby jedna rada przyda się w jednym i drugim formacie. Aczkolwiek, żebyście byli świadomi, ten odcinek jest głównie kierowany dla graczy gier czasowych. Kolejna ważna rzecz, jeśli chodzi o zakłady, wyobraźcie sobie, że przed flopem leży mały blind, duży blind i jest przebicie do dwóch big blindów. Bardzo nienaturalnym wręcz, dość też słabym przebiciem byłoby przebicie minimalne, ponieważ przebicie minimalne musicie pamiętać, że jest to wartość poprzedniego przebicia razy dwa, żebyście nie popełnili takiego faux pas.
Mówię wam to, że te przebicie jest bardzo rzadko efektywne, bardzo jest to dziwne, nie wiadomo, co tym reprezentujecie i niekoniecznie też yy, to jest dobre. No bo tak, czasami okej, chcemy, żeby zawodnicy nie wiedzieli, co my reprezentujemy, aczkolwiek w tej sytuacji, gdy mamy dobre karty, bo przecież jeśli rejzujemy już poprzedni raise, to musimy mieć dobre karty. Wtedy warto jest podbić o znaczącą ilość, żeby nie dać innym jeszcze zawodnikom wejść w to rozdanie. Chcesz wtedy zostać na przykład tylko z tym graczem i ewentualnie, gdy on cię jeszcze raz przebije, okej, niektóre karty musisz wyrzucić. Na przykład z dziesiątkami w takiej sytuacji nie możesz się już czuć bardzo pewnie. Bardzo możliwe, że ten gracz ma naprawdę dobrą rękę. Także nie wstydźcie się wyrzucać rąk, które nie muszą wygrać tego rozdania. Okej, macie drugi najlepszy układ już pod koniec rozdania. Bardzo często musicie to sprawdzić i nie chcemy raczej hero foldować na niskich stawkach. Aczkolwiek jeśli widzicie po graczu, że jest na przykład tight, przebija was, bardzo chce wygrać to rozdanie już przed flopem, to bardzo możliwe, że jest od was po prostu lepszy. W tym momencie powinniście po prostu schować swoje ego pokerzysty i wyrzucić karty, iść do następnego rozdania i szukać lepszych okazji na wygranie rozdania. Jeśli chodzi o gry czasowe, ważny jest też bankroll management. O co w tym chodzi? Tak naprawdę jedyne, co musicie wiedzieć, nie porywajcie się z motyką na słońce. Myślę, że każdy zrozumie tę aluzję. Po prostu, jeśli nie macie za co grać, odpuśćcie sobie. Jeśli macie, dostosowujcie stoły do swojego bankrollu. Nie pozwólcie sobie grać na zbyt dużych stawkach, ponieważ wiąże się to też z tym, że będziecie grać z lepszymi graczami. Szukajcie stołów, na których czujecie się naprawdę mocni, ponieważ wiecie, w życiu okej, fajnie jest się otaczać dobrymi osobami, fajnie jest się otaczać osobami o wysokim poziomie, wtedy czerpiesz od tego środowiska. Aczkolwiek, gdy jesteś przy stole i czujesz się najgorszym pokerzystą, niekoniecznie wtedy uczysz się, tylko tracisz pieniądze. Możesz pooglądać sobie prosów z domu, a grać jednak z osobami, które są na twoim lub gorszym od ciebie poziomie. Ostatnia rada w tym odcinku. Don't bluff a fish. Nie blefujcie słabego zawodnika. Naprawdę powstrzymajcie się od hard blefowania słabych zawodników, ponieważ oni dokładają z różnymi rękoma i czasami te ręce niestety wygrywają z naszymi blefami.
Możemy blefować z middle parą, z ciągiem do koloru, z open-ended, aczkolwiek z niczym naprawdę na niskich stawkach radziłbym Wam to sobie odpuścić. Ten odcinek dobiega końca. Życzę Wam powodzenia na stołach i widzimy się już za tydzień w środę o dziewiętnastej. Elo!